Cześć, dzisiaj zwiedzamy kolejną miejscóweczkę na Cormai. Kolejne podróże, kolejny świetny dzień. Patrzcie, jestem w jakiejś zapomnianej kopalni przez wielu Tibijczyków. Na pewno nikt tu nie odwiedza tych miejscóweczek, a zobaczcie, jak tu ładnie o. Woda piękna płynie po Mazurskiej Dolinie. Pod Expit, zobaczcie. Jakiś nubhar, bocika stawiacie i jedzie wam, wbija setny level w dwa dni. No. Tutaj spokojna miejscówka, dlatego nikt tu nie przyjdzie. O, proszę bardzo. Jaki ekspik wypasiony. Na jakieś niskie levele, ale i pozwiedzać można, bo ciekawe miejsce. Ciekawe, gdzie tymi wagonami można dojechać. Musiałbym jakiś chyba quest mieć na te wagony, bo gdzieś nimi dojedziesz, ale ciekawe, no. Może w jakieś tajne miejsca. No właśnie. Tego jeszcze nie ogarnąłem z tymi wagonami, jakie ogarnąć. Wow! No tu niżej jeszcze można zejść, jak tu fajnie, jaki mostek wy, wypasiony. Wow! Ale fajna miejscowa. Nie no, koks. Patrzcie, jakie miejscówki wam pokazuję. Wy macie wysokie levele, a na pewno nigdy w życiu to nie byliście. A ja, o, proszę. Podróże Aurita. Geomancerki. No, geomancerki to rzadko widzę, tu monstery. O, jak tu fajnie się schodzi, coraz niżej można zejść. Uuu. Ale fajnie. No, ciekawa miejscówka. Ale tak no, dla niższych leveli, wiadomo. Albo tak na bocie jak jesteś, żeby sobie podekspić, bo tak to tutaj nic, nic nie ma na, na razie fajnego. W takim razie dziękuję za obejrzenie odcineczka. Mam nadzieję, że się podobał. Dawajcie komentarze, łapki w górę, subiki i co nie tylko. No i ogólnie to muszę na live'a ogarnąć ten głos, bo nie wiem, chy- chyba mi się komp laguje albo nie wiem co, bo ten głos jakoś mi się tnie. Jak na live'ie chcę głos Aurita, to tak się tnie, nie wiem, o co chodzi, czy, nie, czy źle coś ustawiam, czy o co chodzi. Na live'ie w ogóle nic nie mogę ustawić. Tak normalnie to się wszystko ustawia na live'ie, to jakieś syczenie, jakby jakaś żmija weszła do mikrofonu, albo mikrofon zakurzony, ale tak dobrze się nagrywa, tutaj nie wiem, o co chodzi. No dobra, trzymajcie się, cześć!